Dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Bardzo proszę.
I dlatego też, kontynuując myśl mojego znakomitego kolegi, Konfederacja wnosi o odrzucenie tego projektu z piekła eurokołchozowego rodem w pierwszym czytaniu. Panie ministrze, pan tutaj apelował do nas, żebyśmy pospieszali z procedowaniem, ponieważ wyście już wszczęli procedury zalogowania tej gotowości do ściągania tych podatków w eurokołchozie. No to jest dla nas samo w sobie negatywną rekomendacją. Kiedy przedstawiacie nam to unijne ustawodawstwo, naprawdę taczkami i wagonami ono tutaj przejeżdża przez Wysoką Izbę i w uzasadnieniu zawsze w pierwszym akapicie i w pierwszym zdaniu jest napisane, że to jest implementacja normy eurokołchozowej. Panie ministrze, tego właśnie nie chcemy. My chcemy, żeby polskie prawo było stanowione w Wysokiej Izbie, a nie podbijane tylko tym nieszczęsnym orłem w koronie w miarę jak z Brukseli napływają do was dyrektywy, które wy w podskokach z gałęzi na gałąź bardzo ochoczo realizujecie. Tak, to są ustawy, które myślę, że można by opatrzyć takim wspólnym tytułem. To są ustawy o dożynaniu nie watahy, tylko właśnie polskiego ludu, w którym od czasu do czasu budzi się na jakąś skalę domową, rodzinną duch przedsiębiorczości i wózek po młodszym dziecku, który mógłbym wywieźć na śmietnik albo wystawić przed płot. Ktoś tam umieszcza na takim portalu, na którym może inni się tym zainteresują. Teraz zawaha się nie jeden ojciec, nie jedna matka, ciotka, zanim puści coś w obrót gospodarczy, no bo nikt nie chce mieć do czynienia z grupami realizacyjnymi urzędów skarbowych, <laughs> prawda? Bo taka wizja natychmiast się rodzi i to jest wizja uzasadniona. Dajcie spokój Polakom. Reżim, który schyla się po pieniądze tak nisko i strzyże ten trawnik do gołej ziemi, ten reżim oczywiście zmierza w stronę upadku, dlatego że no, nie ma takiej podłości, przed którą by się cofnął rząd w potrzebie pieniędzy. System eurokołchozowy, system socjalistyczny jest z zasady zbankrutowany i może oddalać, rolować tylko ten powiększający się dług i oddalać bankructwo, wyciskając z ludzi to, czego jeszcze nie wycisnął. Więc z całym szacunkiem, sympatią, panie ministrze, niech pan nie przechodzi do historii jako ten kolejny gość od dokręcania Polakom śruby i nasyłania Podatkowej bezpieki na polskie rodziny, polskie domy, polskie gospodarstwa, które jakoś starają się wiązać koniec z końcem, jakoś starają się sobie radzić i dlatego od czasu do czasu coś tam próbują sprzedać, czego już do życia nie potrzebują. Wniosek paszczowo złożony, bo to pierwsze czytanie, o odrzucenie w pierwszym czytaniu tego fatalnego projektu. Proszę powiedzieć, panie ministrze, jakich przychodów spodziewa się Skarb Państwa z tytułu gnębienia Polaków na tym właśnie dodatkowym odcinku i z jakich powodów rząd Rzeczypospolitej Polskiej uznaje za stosowne rozwijać pod pretekstem fiskalnym inwigilację Polaków, zbierając, kolekcjonując dane?
Ja już zamknąłem listę przed chwilą.
Kto miałby dostęp do tych danych i czy przypadkiem nie mamy tutaj do czynienia nie tylko z naruszeniem prawa do prywatności, ale też i tajemnicy handlowej, jeżeli zachodzi tutaj działalność gospodarcza, handlowa?
No ale słyszał. Słucham?
Kto miałby do tego dostęp i czy nie będzie ten system, z mojej strony to pytanie retoryczne, ale niech pan się tłumaczy, narzędziem do tego, żeby uprawiać nieuczciwą konkurencję wobec ludzi, którzy na skromną skalę jakąś działalność gospodarczą prowadzą?
Dziękuję, pan poseł.